Chcieli więcej. A najgłębsze kieszenie miało G R E. To oni wysłali mnie do Harran, gdzie miałem odzyskać tajne dane od zbiegłego agenta. Gdy tam wylądowałem, zaatakowali mnie zarażeni, ale na pomoc przyszła mi grupa ocaleńców. Wśród nich była Jade. Gdyby nie ona i inni mieszkańcy wieży, dołączyłbym do gryzoni chodzących bez celu po ulicach. Poznałem też Spike'a. Był dla mnie jak brat. W Harran okazało się, że jest gorzej, niż przedstawiały to media. G R E rzuciło mnie w sam środek koszmaru. Wirus zdziesiątkował Harran, zamieniając mieszkańców w potwory. Potworem zupełnie innego rodzaju był jednak Rais, pieprzony watażka, który rządził całym miastem. To on skradł tajne akta G R E, a samo G R E na pewno nie było organizacją humanitarną, za jaką się podawali. Nie szukali lekarstwa, tylko broni. Powstrzymałem ich, ale za jaką cenę? Po drodze straciłem wszystkich, na których mi zależało. A potem w końcu uciekłem z Harran i ukryłem się na wsi. Tam moje drogi przecięły się z tajemniczym kultem. Na czele kultu Dzieci Słońca stała tajemnicza przywódczyni Matka. Ona coś mi zrobiła, zmieniła mnie. Próbowałem trzymać się resztek człowieczeństwa. Przez lata uciekałem przed G R E. Ale w końcu mnie złapali i zamknęli w klatce, jak zwierzę. A potem zaczął się prawdziwy koszmar.
Tym oto pięknym wstępem witam was w pierwszym odcinku z gry Dying Light The Beast. Najnowsza odsłona serii Dying Light, która wyszła mianowicie dzisiaj, osiemnastego września o osiemnastej czasu polskiego. W grze ponownie wcielimy się w głównego bohatera, która jakim jest sam Kyle Crane. W grze ponownie wcielimy się w głównego bohatera, jakim jest sam Kyle Crane. Crane, tak więc bez zbędnego przedłużania i nie, i niepotrzebnej gadki, zaczynamy. Poziom trudności przetrwanie, brutalny, fabularny. Okej. H U D standardowa, tryb gry online damy sobie prywatna. Jest włączona. Z- Rozpocznijmy tą piękną przygodę i historię.
Nazywam się Kyle Crane i umieram. Jak ja się tu do cholery znalazłem?
W dwa tysiące czternastym roku wirus pustoszył miasto Haran w Turcji. Zamieniał ludzi w nieumarłe potwory. To wtedy wynajęło mnie G R E, organizacja utrzymująca, że może powstrzymać wirusa i uratować świat. No cóż, dziewięćdziesiąt dziewięć procent populacji świata nie żyje. Ci, którzy przeżyli, każdego dnia walczą o przetrwanie, ale nocą mogą tylko ukrywać się przed przemieńcami. Mimo to i tak można nazywać ich szczęściarzami. Przeżyli jedynie dlatego, że okazali się odporni na działanie wirusa. Niektórzy stali się jednak zwierzyną, obiektem polowań, a potem okrutnych eksperymentów. Przeżyłem tak trzynaście lat. trzynaście lat tortur. I to ma być mój koniec. Nie, nie tak. Nie w ten sposób. Jeszcze się zemszczę. Jeszcze zabiję bydlaka, który za tym stoi.
Naprawdę mocny wstęp.
Parametry? Stabilne. Test synaptyczny.
Proszę bardzo. Znajoma twarz.
Szybko! Pomóż mi, rusz się! Podnieś go! Cholera, nie mogę otworzyć tych kajdanek! Chwila! Dobra, mam.
Gleba! Już! Ty też!
Tak? Chcesz go wypuścić? To niebezpieczne. Jeśli się dowie. Tak, wchodzę w to.
Już prawie. Ekstrakcja ukończona. Komórki macierzyste gotowe.
Teraz obiekt Alfa.
Meldować, już.
Ekstrakcja zakończona. Zaraz podamy serum obiektowi Alfa.
Nie, ja to zrobię.
Zabiję. Zabiję cię.
Majaczy.
Ma wysoką gorączkę.
Niezwykłe. Jego ciało wciąż się broni. <laughs> Pobudka, panie Crane. Jak się czujemy? Nieco nieswojo. Trudno się dziwić po tym, co ci tu robimy. Trzeba ci jednak oddać jedno. Potrafisz sporo znieść. Aż za dużo, aż do znudzenia. Dlatego czas cię zmienić. Na nowszy obiekt badań, bardzo obiecujący. Ale nie bądź zazdrosny. Musisz zrozumieć, on już teraz jest bardziej posłuszny niż ty.
Zabiję.
Jesteś tu tyle lat, a wciąż marnujesz oddech na brednie. Nieco irytujące, ale głównie żałosne. Sprawdźmy, jak zareaguje na podwójną dawkę.
To może go zabić.
No i... Jestem gotowy na takie poświęcenie.
Zabiję cię, kurwa.
Nudzisz mnie, obiekcie. Zaczynajcie. I raportować na bieżąco.
Tak zrozumiałem.
Przygotować obiekt Beta. Szybko, podaj serum. Kurwa, budzi, budzi się! Przytrzymać go! Zastrzyk! Szybko! Nie, nie, nie!
O cholera. No chyba się jeden z nich im uwolnił, taka trochę. Chłopaki se rady nie dali.
Obudź się! No obudź się wreszcie!
Co jest?
Słyszysz mnie? Musisz wziąć radio. Radio.
Z tym pięknym wstępem, jakże agresywnym,
Świetnie. Już prawie.
zaczynamy naszą przygodę.
Mam radio. Kto mówi?
Olivia, pomogę ci się stąd wydostać. Ale teraz musisz ruszać. Na razie są zajęci tym oszalałym monstrum.
Zadałem ci pytanie.
Na pytania i odpowiedzi przyjdzie czas. Ruszaj! Drzwi za tobą są zablokowane, ale znalazłam inną drogę.
Okej, tymi drzwiami się nie dostaniemy.
Mów dalej.
Po drugiej stronie sali za łóżkiem znajdziesz szyb wentylacyjny.
Tam jest. O, ale co zrobił on masakrę totalną. Zabił nie tylko naukowców, ale także dwóch żołnierzy, którzy mieli pomóc. Ale jak widzimy, Crane jest totalnie wyczerpany.
To twoja droga ucieczki. Z pomieszczenia obok wyjdziesz na korytarz.
Jak widzimy, Crane jest totalnie wyczerpany, nawet nie ma siły wstać, musi się czołgać. Ale na wstawanie i bieganie myślę, że przyjdzie jeszcze czas w tej serii. Włączyć latarkę. Okej, pod dolną strzałką mamy latarkę.
Byle do przodu.
Dokładnie, byle do przodu. No tu... Nie wiem, czy na tych przejściach powinniśmy wyłączyć latarkę, czy to jakoś nie oddziałuje na nich.
Gdzie ja jestem?
W sali wybudzenie. Drzwi powinny być otwarte.
O cholera. Jeden zombie.
Co tu się stało do cholery?
Jeden ząbek jest tak w stanie rozwalić całe laboratorium?
To efekt eksperymentów Barona. Stracili kontrolę nad jednym z obiektów.
Okej.
Ale Crane, musisz iść. Ruszaj. Pomieszczenie po lewej. Wejdź tam.
Jeszcze nie po lewej. Dobra, wchodzimy.
Na stoliku znajdziesz strzykawkę z adrenaliną.
Z znówkami.
Wiesz, co zrobić.
Pytanie, czy podsięgniemy? O, trzeba będzie to wywrócić. Mamy szczęście, że to się nie uszkodziło.
Moje serce, kurwa mać.
Dobra. Dobra, udało nam się wstać, o dziwo. Ale adrenalina tak działa.
Co teraz?
Teraz wróć do głównego korytarza.
Okej, tak oto jesteśmy już na nogach, więc chyba dobrze to wyjdzie. Wybaczcie mi za to krótkie cięcie, ale musiałem sobie zmniejszyć niestety ustawienia graficzne, ponieważ odczułem znaczne spadki F P S-ów. Dobra, otwieramy.
Nie mogę otworzyć drzwi.
Jednak nie otwieramy.
Czekaj. Spróbuj teraz.
Okej, dobra. Czy nigdzie stąd się nie ruszamy. Okej, dobra, czyli pod tym mamy ten, pod tym mamy zwykłą latarkę. Dobra, podkradnijmy się może do niego. O cholera. No, jak w Dying Light jedynce zabijaliśmy pierwszego zombiaka gasturką, to tutaj pierwszego zombiaka dokończamy pięściami. No, może coś tu jeszcze będzie do zebrania dla nas. No, zdaje się, że tutaj nic nie znajdziemy, więc przejdźmy dalej do kolejnego obszaru. Oho. Więcej zarażonych.
Znaczy nie powinniśmy mieć z nimi problemu. Tak jak mówiłem, raczej z nimi problemu zbytnio większego nie będziemy mieli. Ale kurde, jeden zombiak uwolnił wszystkich innych? Dobra, tak zwany knockout, bo <laughs> że go zabiliśmy pięściami.
Widzisz ten szyb przy podłodze?
No. Obserwujesz mnie przez kamery?
Tak. Jedną masz w rogu. Ruszaj, nie mamy wiele czasu.
Ci na wrogu kamera. O, faktycznie, tutaj jest jedna kamer. Widzimy, miejmy nadzieję tylko, że nie będzie w szybach wentylacyjnych zalanych zombiaków. Mógłby to być dla nas lekki problem walczyć na tak małym dystansie z nimi. Przebijamy się dalej.
A teraz gdzie jestem?
To główny blok operacyjny. Wyjście jest po drugiej stronie. Unikaj zarażonych. Wciąż jesteś osłabiony.
Okej, wyłącz latarkę i zachowaj szyby nie zwracania uwagi przez, żara-, przez zarażonych. Okej, czyli mamy tutaj też elementy skradania. Coś tu znajdziemy jeszcze, jakąś apteczkę, broń, cokolwiek. Nie, wątpię. Musimy się przedostać. Póki co oni są zajęci jedzeniem swoich ofiar. Więc wykorzystując to, byśmy mogli się jakoś przez nich przecisnąć. Mam się jeszcze rozejrzeć dla pewności. Dostać się z laboratorium.
Okej. Teraz będzie nieco trudniej.
Jeszcze trudniej?
Będziesz musiał przejść przez magazyn.
Aha, i?
Trzymają tam zarażonych przeznaczonych do badań.
No cholera.
A nie ma innej drogi?
Przykro mi.
Lećmy.
Zamknięte.
Chwila. Nie da rady. Otwórz drzwi za tobą. Przejdziesz przez sekcję B. Bądź ostrożny.
No proszę bardzo.
A dotąd nie byłem?
Słuchaj, zaraz wejdziesz do kostnicy, w której wszystko chcecie zabić.
Okej, będę ostrożny.
No cholera.
Czyli widzisz mnie przez kamery, tak?
Tak.
A ktoś jeszcze mnie widzi?
Możliwe.
Okej, to lepiej się pośpieszę.
O cholera.
Będziesz musiał się przez nich przebić.
No i proszę bardzo. Mamy gaz rurkę ponownie.
Lepsze to niż nic.
Historia chyba zatacza koło. Przytrzymaj R, aby użyć silnego ataku. Okej, dobra, nie wyszło tak, jak chciałbym, żeby to wyszło. Nie wiem jeszcze do końca, jak to się uniki robi. Dobra, poda... O, mamy kopnięcie. Okej. Cholera. Oślepię go tą latarką U V? Oślepię. Dobra.
Drzwi przed tobą.
Załatwieni. Niestety jeszcze nie mamy opcji biegania. O, nie widzę, tu desperacko walczą o to, żeby się stąd wydostać.
Wjedź windą na górę. Znajdziesz tam tunel ewakuacyjny.
Aha. Nie wygląda to za ciekawie, przyznam. To tak bardzo nie za ciekawie to wygląda. Dobra, mamy windę, nikt nas nie goni, no to... Może nagle z windy wypowiedzi nam czterech zombie.
Nie otwierają się.
Pracuję nad tym. Cholera, ktoś musiał zablokować windę. Czekaj, spróbuję obejść zabezpieczenia. Dobra, winda jedzie. Ale reszta drzwi też się otworzyła.
O cholera. No to fajne, za... fajne obejście zabezpieczeń. Zdaje się, że mamy niemały problem w tym momencie. Ale może akurat zdążymy uciec.
Dawaj! Dawaj!
Bez zbędnej walki. Albo jednak nie. O cholera. Chyba naładowaliśmy jakąś furię. Dokładnie. O cholera. Ole masakra. Wydaje się, że te zombie nas też tam zabierają obrażenia. Ale... O kurwa, ale zbytnio nie mają z nami szans. O cholera. Okej, czyli to jest ta cała furia. To jest ten cały potwór, który drzemie w Kyle Crane'ie.
Co do cholery?
Niesamowite.
Co się ze mną dzieje?
O, straszna masakra.
Eksperymenty barona zmieniły cię.
Ale mamy windę już, więc...
Winda, wsiadaj szybko!
No, jesteśmy bezpieczni chyba. Już nie będziemy raczej bezpieczni, póki stąd nie wyjdziemy i raczej na wolności też nie będziemy zbytnio bezpieczni.
Co to za miejsce do cholery?
Placówka badawcza, w której baron prowadzi swoje eksperymenty.
Ja byłem jednym z nich.
Ty byłeś najważniejszym.
Czasu.
Co się dzieje?
Najwyraźniej ktoś nie chce cię wypuścić.
Proszę bardzo. To by było za proste.
Muszę cię zostawić. Wybacz. Mam kłopoty. Teraz jesteś zdany na siebie. Musisz jakoś uciec.
Warto wiedzieć. Ale pomogła nam tyle, ile mogła. O, proszę bardzo, elementy parkouru. Aha, spójrz na krawędź i skocz w jej stronę, aby ją złapać. Dobra, no nie jest to za trudne. Co prawda sterowanie jest trochę pozmieniane, więc mogę się motać z przyciskami przez pewien czas. Gdy zwiszasz, aby wrócić na krawędź, następnie aby skoczyć. Okej. Tego nie było. Cholera. No nie, no nie mówcie mi nawet, że utknę na tak prostym etapie. C- Nie da się tam skoczyć. Co jest? Gdy zwisasz, aby wrócić się na krawędź, następnie naciśnij R, aby skoczyć do drugiej krawędzi. Naciskam i nic to autentycznie nie daje. Widzicie to? Jakby nie mógłbym tam doskoczyć w ogóle, jakby brakuje mi tego dystansu strasznie. Może gdzieś tutaj mam coś, żeby się złapać. Nie no. Nie no, nie. Dobra. Mam wrażenie, że celuję w złą krawędź. Eee, spostrzegawczy nie jestem zbytnio, jak widać, ponieważ miałem się wspiąć na tą rurę i potem doskoczyć do tej krawędzi, tak więc... No ale zrobiłem krótkie cięcie, pomyślałem i się udało się, jak widać. Oho, dobra, wolę się rozejrzeć dokładnie, zanim zrobię jakiś skok. Dobra, udało nam się dostać do szybu wentylacyjnego. Włącz może w sumie tą lata... A, bo w sumie jednak zostawiłem włączoną. Ucieknij z placówki. Oho, czyżby tu się zbliżała nasza wolność? Nie możemy podpierdzielić czegoś z tego magazynu, nie wiem, jakiś, nie wiem, wózka widłowego na przykład. Może da się prowadzić pojazdy. Ale niestety wózków się nie da.
Kurwa.
O cholera.
Naruszenie bezpieczeństwa. Uruchomiono protokół kwarantanny.
Dobrze, Kyle Crane jest dosyć szybki i w miarę wysportowany, chociaż mimo tych eksperymentów przez trzynaście lat udało mu się jednak zachować, widzę, tą szybkość i kondycję. Dobra, uciekamy. Chyba to mamy. Dokładnie, mamy to, udało nam się. Pięknie. Piękny wstęp. Muszę przyznać, że bardzo piękny wstęp. Piękny prolog. Teraz pora na naszą wolność. I pora na łapanie tych gnoi, którzy nam to zrobili. Dobra. Walka. Zawsze miej przy sobie więcej niż jedną broń. No to już jest podstawa raczej w Dying Lightie. Mamy znajomą oślepienie.
No. Nareszcie.
W końcu widzimy po trzynastu latach światło dzienne.
Hej, jesteś tam? Słyszysz mnie?
Udało ci się?
Tak, jestem na zewnątrz.
Wspaniale, co widzisz?
Góry, drzewa, jakiś szlak. Gdzie ja do cholery jestem?
Castor Woods. Miasteczko w Alpach Zachodnich.
Proszę bardzo, jesteśmy w Stanach.
Moment, jestem w Europie?
A nie, bo Jezus.
Wszystko ci wyjaśnię. Ale teraz musisz znaleźć schronienie. Pełno tu zarażonych.
Aha, to gdzie mam iść?
W dół. Tylko trzymaj się szlaku. Na skraju lasu zobaczysz stary klasztor. Tam się spotkamy.
Czekaj. Kim ty jesteś i dlaczego mi pomagasz? Halo? Halo? Świetnie.
Myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć nasz pierwszy odcinek. Zapraszam Was gorąco do drugiego odcinka, który zostanie opublikowany jutro na moim kanale. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, a także do komentowania. Może macie jakieś pomysły. Może macie jakieś pomysły na kolejną serię, znaczy no już chcę rozpocząć kolejną serię na odcinek. Czy, i powiedzcie, czy wolicie, żebym rozgrywał grę na padzie, czy może na klawiaturze i myszce. Tak więc ja się z wami żegnam, cześć.